Widzisz? Patrz.
No jak kręciłem, to mi też tak tańczyła.
Dobra, to zróbmy tak dla widzów. Ustawmy to na 0. Jest 0, prawda?
Mhm.
I lecimy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i pół setki. Wciul dużo, prawda? A gdzie jest błąd?
Pewnie to samo co z tamtej strony.
Gdzie?
No co, piasty trzeba wyczyścić.
Nie.
A co się stało?
A co za błąd zrobiłeś?
Ja?
Tak.
Koła mi że skręciłem?
Nie.
A co?
A gdzie masz te dystanse? Ha! Koło jest niedokręcone równo i dlatego może być. Masz te dystanse?
Mam. Koło jest nie ten.
To, że koło tam się przekręciło, to nieważne.
Ale jak to się nazywa? No.
Musisz to dokręcić.
Ona tak z tamtej strony siedziała, że młotkiem trzeba było stukać. To oby miał pan rację. Ale...
Ale obyś. Może się okazać, że tak, masz rację ty. Że będzie brudne, ale prawie 9 setek. Udało się?
Co? Nie, no jeszcze niech nie ten.
Dobra, to poczekaj chwilę.
Czekam na ciebie, bo...
Ty dokręć, ja idę po bluzę. To jest to, oczywiście. V8. Jest jeszcze prawdziwa motoryzacja na tym świecie.
Sponsorem odcinka jest VISIXON, nowoczesne rozwiązania dla mechaników.
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
No pokaż teraz. Już masz dokręcone.
Raz. Dwa, chyba trzy.
No poczekaj. I zobacz, samo dokręcenie ile ci dało. Zaczynasz od najniższego, czyli tu. No to załóżmy, że tu będzie 0.
Lecimy. 1, 2, 3. 3 jest na 100% dozwolone. Ale możesz to zminimalizować, odkręcić, wyciągnąć, wykręcić, wyczyścić.
Nie no, to jak już żeśmy z tamtej strony to zrobili, to z tej...
To samo bym zrobił, dokładnie. Odkręcił, odbił tarczę i zaraz zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. A z tamtej strony wyglądało bardzo słabo.
Ja coś mam wrażenie, że tu jest wyczyszczone, ale nie jestem pewny.
Jeżeli to jest wyczyszczone, no to ktoś bardzo słabo podszedł do tematu. To tam już nie wyczyścił.
Wydaje mi się, że wygląda to przez te otwory lepiej jak z tamtej strony, ale zaraz się okaże.
Bo filtry mamy, tak, do niej?
Filtru już to wszystko jest zrobione.
Aha, no tak, bo pani przywiozła, tylko olej. No, tak. Opel Comfort.
To jest to?
Chyba że ktoś z tej strony piastę wymieniał, wiesz. To wtedy ma czysto.
Też tak może być.
3 setki to wiesz, to akurat to nie jest jakaś tragedia.
O! A nie.
No ja bym powiedział, że tu ktoś czyścił chyba. W porównaniu z tamtym to lepiej wygląda 100 razy niż tamta.
Tu jest dużo...
Ale oczyść.
Nie no, oczywiście.
Oczyść i skręć tak samo i zobaczysz, że <clears throat> do setki zejdziesz. To jest to, oczywiście. V8. Jest jeszcze prawdziwa motoryzacja na tym świecie.
Sponsorem odcinka jest VISIXON, nowoczesne rozwiązania dla mechaników.
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
No dobra. Czyli co? Trafił do nas Seat na wyciek płynu. Pan zobaczył na podjeździe, tak? Kilka kropel płynu. Daj jeszcze wyżej.
Ojej. Pan zobaczył kilka kropel płynu i co? I powiedział, że gdzieś cieknie płyn. Ty to oglądałeś dokładnie, wszerz wzdłuż poprzek i mówisz, że nic nie widzisz.
Tak.
Zadzwoniono do pana i pan pokazał miejsce, z którego cieknie. Tylko zaraz wam umieszczę tutaj na zdjęciu, co pan pokazał. Dajcie, Mateusz nabijał ciśnienie już do... Przegazuj!
Włączę.
No! Jeszcze?
Włączę.
Okej. Możesz zgasić. Dobrze, także jeszcze raz, bo tutaj sprawdzaliśmy, skąd mamy nieszczelność. Ja rozumiem, że nie musicie się na tym znać, no bo nie musicie się na mechanice znać, ale moi drodzy, no tak trochę słabo to wyglądało. Mateusz się trochę narobił, naszukał, nakombinował, jak to tutaj wygląda z tym wyciekiem nieszczęsnym. No i się okazuje, że to był wyciek prawidłowy, a dokładnie, o, zobaczcie, tu mamy rurkę od klimatyzacji, widzicie? I pan tego wziął ręką, przejechał i mówi, o, mokro, to stąd mi cieknie. No nie, to jest oczywiście klimatyzacja, która zaszrania się, znaczy nawet nie zaszrania się, tylko kondensacja pary robi się tak, bo jest część zimna i ciepła, no i oczywiście zaczyna ta rurka parować. Woda skraplając się spadała na ziemię i o to panu chodziło. Pan nawet zrobił zdjęcie rurki, z której cieknie, rurki klimatyzacji. No dobra, troszkę poszukane, pośmiano się. Seat. Poprosiłem Andrzeja, żeby przyjechał ze sprzętem od Gładyska. Tak, taki sprzęt Gładysek, zobaczcie, jak elegancko można sprawdzić sobie wtryski. I możecie zobaczyć, jak drugi i czwarty są najgorsze. Mamy podpięty sprzęt, sondy pomiarowe, wpięte krokodylkami na instalację elektryczną i on zaczyna nam pokazywać, co się dzieje z wtryskami. No i widać, że te wtryski są śmieci. Dlatego właśnie mamy taką pracę silnika i tak to działa. Ale ten Gładysek to on to robił, tak?
Tak, to jest jego. To jest jego.
Okej.
Szkoda, że tu nie pokazuje tej...
Nie ma, prawda?
Nie ma właśnie.
No, ja też nie miałem na tamtym.
I widzisz, to jest właśnie to, że teraz jak masz taki sprzęt, to można to zobaczyć, nie?
Mhm.
Tylko teraz tak, jak tam są te opiłki, no to jak wymienisz same wtryskiwacze, to za dużo nic nie da, nie?
To ci się nic nie da. Musisz wymienić pompy obydwie. Tak zgodnie ze sztuką powinieneś wymienić zbiornik, przewody, pompę w baku, pompę wtryskową. Zgadza się? Cały układ.
No.
A opiłki są. Tylko wiesz, nikt ci się nie zgodzi na to, żeby wymieniać takie elementy jak zbiornik, bo to za to miliony monet zapłaci. No wiesz, ja zaproponuję klientowi wymianę całego układu paliwowego. Nie zgodzi się, to trudno.
No bo wiesz, no bo tutaj...
To będzie bez sensu.
Bo tu sama wymiana wtryskiwaczy to nic nie da, bo za chwilę znowu.
Powiem ci. Nie, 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 bo będziemy zaraz mieli to samo. Musimy wymienić pompę, a to będzie bardzo drogo. Szczerze, wtryski to są najtańsze rzeczy, jakie mogą być w tym aucie. Bo tak, muszę wlecieć z nową pompą, muszę wlecieć oczywiście z nowymi przewodami, zgodnie ze sztuką, jakbym chciał zrobić.
Czekaj jeszcze jedno.
O, dlatego on tak chodzi. To pytanie, co tu zaopiłkowało? Bo opiłki są w filtrze. Pompa? Ta w zbiorniku?
Ale wiesz.
Ponoć one, kurde, opiłkują i to jest złoty brokat. Nie srebrny. Nie, no to ewidentnie, to ja też to zobaczyłem wcześniej, że to są śmieci, ale przyjechałeś, potwierdziłeś, że w te wtryski to jest po prostu śmieć. Wtryski oberwały najprawdopodobniej przez pompę wstępną, która jest w baku. Tamta pompa uszkodziła tą pompę i wtryski. I tak jak mówię, no jeżeli pan nie zgodzi się na wymianę zbiornika, to ja nie będę mógł dać tu gwarancji żadnej kompletnie, bo opiłki, wiesz, przy takim ciśnieniu one się wbijają w plastik.
No widziałeś jak to jest. To jest tylko wpinam. Cyk. Nic się nie uszkadza.
No właśnie widzę. Na przewody tylko i to wszystko.
I masz. I po robocie, nie?
Nie, no fajny sprzęt, tylko troszkę.
No ale to wiesz, no
No,
robi robotę, nie?
robi robotę, jasne. Jasne, że tak. No. Czyli potwierdziłeś moje przypuszczenia. No nic, będę dzwonił do pana. Najpierw zadzwonię, zapytam się, ile to wszystko kosztuje. Podliczymy, zadzwonimy do pana. No i tyle.
I co?
Ej, paczka leci. <laughs>
Nie słychać nic?
No, żeś zepsuł, a tak fajnie stukało.
A co ja kurwa na asfalcie ci znajdę?
Nic.
Postaw to kurwa i tyle.
Ale cichutko trochę chodzi. Dobra, następny sterowniczek. Obniżanie temperaturki, moi drodzy. Zobaczymy, czy się powiodło. Dobra, idę po latarkę. I dziesiątkę. Ty, a ja latarkę trzymam na szyi, nie wiem po co. Niebieski. Czarny. I szary. Już? Okej, pokaż. Dobra, tam się załączył wentylator, moi drodzy. Jak się załączył, ja miałem 99 stopni. W tej chwili mamy już 98, 97 i wentylator zaczyna nam zbijać temperaturę. Także co? Tym razem Opel Mokka z 1.4 Turbo. Myślę, że został uratowany. Za duży detal.
I klapka jest. A ty nie ma klapki, co nie?
Jaka klapka?
Nie ma. Ta co się zamyka, wiesz. Taki ładny amerykański. Kurde, zapierdziela jak co? Patrz, aż No wiecie co?
<laughs> <laughs> Widziałem, jak on wyskakuje.
Żyjesz, Marcin?
<laughs> Co to za życie?
Żyję, ale kurde, powiem ci, tak się wystraszyłem, że kurde wali mi teraz chyba 200 na 100.
<laughs>
Nie lękaj się. Nie poparzyło cię nic?
Nie.
Ale żeś se stanął na linii strzału.
Ale ja tylko widziałem, jak to pada, myślałem, że to odpadnie, a nie wystrzeli, kurde.
Tak żeście liczyli lata, jak mi prawko dadzą, nie wiadomo, czy Marcin dożyje.
Co za chamski cyc, kurde.
Przecież ja cię nie obraziłem ani nic.
Oj, Mateusz, Mateusz. Co by nie było, obiecuję ci, że cię przeżyję.
No dobrze, no. Ja ci nie wróg, jak dla mnie to możesz żyć i 100 lat albo 150. Tylko że twoje serce podoła.
<laughs> Jak ty się takich rzeczy boisz?
Moje tak, ale kankana tam wystukam ci na
Uważaj, bo tamta strona jest gorąca.
Ma pan tutaj ten klucz? A.
Kankana ci wystukam jeszcze. Nauczę się specjalnie.
Co mam teraz widzom powiedzieć, jak to robi robotę jednak?
<laughs> Że się pomyliłeś, kurwa. Że miałeś nie ten przedłużać.
Fajna pomyłka.
<laughs> Ładny mi żartem.
Co ja tam zrobiłem, że nie zrobiłem? Aha. Okej. Pokaż na chwileczkę, proszę. Bo tu mi nie pasuje jedna rzecz jeszcze. To tak było?
Tak.
A to? Tu?
Urwane jest jedno.
A wrzuć. Całego wrzuć od razu, wrzuć, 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 puść. Całą, całą! Ach.
Razem z gwintem?
Ze wszystkim. No to masz szmatę, dawaj na szmatę od razu.
Poczerniła się? Czy za mało nagrzana?
Nie, chyba czarna jest.
No.
Już wyciągać i niech leży.
Możesz wyciągnąć. Jak go już nie dymi, nie tego, to już możesz wyciągnąć.
Nie tak szybko.
Zamieńmy się na szczypce. To będzie w ogóle zarąbiaste. O, taką robotę to ja uwielbiam. Taka to jest moja robota. Sorry, że ci zabrałem ją, ale to jest moja robota. O, takie cuda. Zobacz, jak ta galanteria teraz wygląda.
A jednak na srebrno, tak?
Tak, na srebrno ją. Dzióbkiem do dołu, powiem.
O, coś takiego, no. I tu podkładek nie było.
Okej.
Zgadza się, natomiast ja nie chcę też pakować nowego, bo to auto ma mi posłużyć rok, maksymalnie półtora i idzie po prostu w odstawkę, więc nie chcę inwestować nie wiadomo jakich pieniędzy w to auto. Pytanie, kiedy można do pana podjechać zostawić tą Vectrę?
Co tu się rusza?
Belka.
Czemu?
No bo jeszcze nie jest przykręcona.
Czy można zostawić Vectrę? Można zostawić Vectrę w każdej chwili, od 9 do 17 zapraszamy.
Wie pan co, dzisiaj możliwe, że się wyrobię, także powinienem koło 16:30 podjechać, bo kończę pracę koło 15:30, więc mam nadzieję, że się wyrobię do tej godziny, to bym zobaczył to auto u pana.
Trzeba to ścisnąć mocno. Dobra. Nie ma sprawy.
Dobra, super, dzięki.
Dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Napinacz, panie. Musi iść do góry. To musisz odgiąć i to podnieść do góry. Bo to działa tak na taką zasadę. O, widzisz? Na jaką? O. Widzisz, jak to działa? Tak. I co, nabiło coś?
Nie, on hałasuje, tak to nie ten. Nie usłyszę gdzie nawet.
No to układ powinien być szczelny, czyli gdzieś jest rozszczelniony.
Jakby gdzieś tutaj. Chyba, ale nie wiem.
Ta, możesz słyszeć, że on nabija. Dobrze, a weź nasz stary sposób. Ten i psiknij tam mu z 1,5 bara. 1,5 i 2. I zobaczysz, co się dzieje. Może być, że gdzieś tu jest rozerwane i wiesz, wszyscy szukają.
Mocniej. Dobra, puść. Ciężko chodzi. Popuszczone masz?
No.
O, coś lżej zaczęło. A spróbuj jeszcze wcisnąć. O. No. Jeszcze ciężko. To jest ta popieprzona regulacja.
Na łożysku?
Tak.
Ta powalona regulacja.
Ale kaparnik, kurwa.
Dobra, tam możesz puścić.
Panie Radku, to nie przejdzie, nie? Trochę się kurzy i tego nie widziałem.
Przetrzyj sobie szybę. I Marcin ci pokaże z tyłu, jak się trzepie filtr. Filtr trzeba wytrzepywać. Tak o? Luźno?
Tak o luźno było chyba, no.
No dobra. Schodzi?
Ale ten jest zegar zepsuty.
To jest to! Oczywiście. V8. Jest jeszcze prawdziwa motoryzacja na tym świecie.